Wiadomości lokalne, witam serdecznie. Olsztyńscy policjanci zatrzymali dwudziestosześcioletniego częstochowianina, który mając ponad trzy promile alkoholu kierował Peugeotem. Mężczyzna od razu trafił do policyjnego aresztu. Po wytrzeźwieniu może usłyszeć zarzuty kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości. Przestępstwo to zagrożone jest karą do dwóch lat pozbawienia wolności. W zderzeniu dwóch aut na Gierkówce zginęły cztery osoby. Przeżył jeden z kierowców, który nie dość, że miał prawa jazdy, to był pijany. W wydychanym powietrzu miał prawie jeden przecinek dwa promila alkoholu. We wtorek częstochowski sąd uznał, że nie jest winny wypadku. Wyrok nie jest prawomocny. Tragedia ta wydarzyła się drugiego lutego dwa tysiące dziewiątego roku w Wanatach. Policjanci z Olsztyna poszukują zwyrodnialców, którzy wrzucili psa do zabytkowej studni. Zwierzak niestety nie przeżył. Do zdarzenia doszło trzydziestego pierwszego lipca na rynku w Janowie. Na miejsce przyjechali strażacy, lekarz weterynarii i stróże prawa. Niestety psa nie udało się uratować. Częstochowski policjanci zatrzymali czterdziestoletniego mężczyznę, który przewoził w samochodzie czternaście kilogramów tytoniu bez polskich znaków akcyzy. Za to przestępstwo grozi wysoka grzywna. Regionalna Izba Gospodarcza w Katowicach, Krajowa Izba Gospodarcza, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Związek Rzemiosła Polskiego zaprasza do udziału w pierwszym Europejskim Kongresie Małych i Średnich Przedsiębiorstw, który odbędzie się w Katowicach szóstego i siódmego października. Celem kongresu jest podkreślenie roli małych i średnich firm w procesie budowania innowacyjnej, dynamicznej gospodarki oraz zwrócenie uwagi na szanse i wyzwania stojące przed ich rozwojem. O utrzymaniu czystości w gminach rozmawiano pierwszego sierpnia w Starostwie Powiatowym w Częstochowie na specjalnie przygotowanej przez Zarząd Powiatu Częstochowskiego konferencji. Otwarcia jej dokonał starosta Andrzej Kwapisz, który zwrócił uwagę na istotę poruszanej tematyki, podziękował gościom za przybycie, zaznaczając, iż są nimi bezpośredni twórcy ustawy. Samorządowcy mieli okazję poznać bezpośrednio u źródła przepisy nowej ustawy zmieniającej zasady gospodarowania odpadami komunalnymi, która zacznie obowiązywać od stycznia przyszłego roku. Wprowadza ona powszechną opłatę za śmieci i przekazuje gospodarowanie odpadami komunalnymi samorządom na zasadach ustalonych przez rady gmin, które będą gospodarowały opłatami pobieranymi od mieszkańców za śmieci, przeprowadzały przetargi na wywóz i egzekwowały należytą ich jakość usług. Wydawnictwo projektu Good City for Good Business Zainwestuj w Częstochowie znalazło się w gronie finalistów tegorocznej edycji konkursu Złote Formaty.
Złote Formaty organizowane w ramach Festiwalu Promocji Miast i Regionów to najważniejszy i najbardziej prestiżowy konkurs związany z promocją miejsc. Wydawnictwo jest elementem nowej strategii marketingowej miasta, zakładającej odejście od kreowania wizerunku Częstochowy jako miasta Jasnej Góry na rzecz jej prezentacji jako doskonale zlokalizowanego, silnego ośrodka gospodarczego, oferującego atrakcyjne tereny inwestycyjne i poszukującej partnerów do realizacji prestiżowych projektów biznesowych, a jednocześnie miasta dobrego do życia. Lokatorzy mieszkań na Rakowie, zaadministrowanych przez Robotniczą Spółdzielnię Mieszkaniową Hutnik, dostali pisma informujące, że spółdzielnia rezygnuje z indywidualnych rozliczeń kosztów za wodę i odprowadzane ścieki. Wszystko dlatego, że po podsumowaniu wskazań wodomierzy indywidualnych i głównych dla poszczególnych budynków wyszły spore różnice. Okazało się bowiem, że Hutnik podejrzewa niektórych lokatorów o kradzież wody. Dlatego w piśmie apeluje do lokatorów o przeprowadzenie dokładnej obserwacji w kierunku zlokalizowania nawet najmniejszych przecieków w eksploatowanych urządzeniach i ich wyeliminowanie. Guru w dziedzinie nauki o psach i jeden z najbardziej utytułowanych wystawców psów na świecie, Gerard Japing, przyjedzie do Polski. Wraz z czołowym polskim ekspertem w dziedzinie zachowania czworonogów, Jackiem Gałuszką, będzie prowadził szkolenie dla wystawców psów rasowych. Zajęcia odbędą się od szóstego do siódmego sierpnia w Biskupicach pod Częstochową w ramach seminarium Best in Show. W seminarium wezmą udział właściciele psów chcący poznać tajniki wystaw, hodowcy i osoby stawiające pierwsze kroki na ringach. W tym roku wśród uczestników przeważać będą właściciele chartów. Od kilku dni Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Częstochowie przeprowadza praktyczną część egzaminu na prawo jazdy kategorii B na nowych samochodach. Suzuki Swift zastąpił wykorzystywane do tej pory dwa pojazdy, Opla Corsę i Nissana Micrę. W celu sprzedaży starych samochodów zorganizowany zostanie nieograniczony przetarg. Pracownicy ośrodków szkolenia kierowców mimo kosztów, jakie muszą ponieść w związku z zakupem nowych samochodów, nie narzekają. Na pomniku Jana Pawła drugiego na placu Daszyńskiego widać coraz więcej czarnych plam i zacieków. Nie wiadomo, kiedy miasto przystąpi do renowacji monumentu, a koszt może sięgnąć kilkunastu tysięcy złotych, których w budżecie miasta oczywiście nie ma. W Bibliotece Publicznej imienia doktora Władysława Biegańskiego w Częstochowie można podziwiać nową wystawę. Jest to prezentacja fotografii autorstwa Przemysława Januszko. O szczegółach poinformowała nas Anna Woźnicka, organizatorka wystawy i pracownik biblioteki. Jaką tematykę porusza najnowsza prezentowana tutaj przez Państwa wystawa?
W Bibliotece Publicznej w Alei Najświętszej Marii Panny dwadzieścia dwa jest przepiękna wystawa fotograficzna pana Przemysława Januszko. Wystawa, która pochodzi z wystawy. Mianowicie artystka plastyczka pani Mirosława Truchta-Nowicka, inspirowana twórczością Czesława Miłosza, Wykonała szereg postaci, sama autorka mówi o nich lalki i właściwa wystawa tych dzieł pani Mirosławy znajduje się w ratuszu w Muzeum Częstochowskim. Natomiast ta wystawa została sfotografowana i właśnie pan Przemysław Januszko umieścił swoje fotografie u nas w bibliotece na holu na parterze. Serdecznie zapraszam wszystkich przechodzących, nie tylko czytelników, do obejrzenia tej wystawy, ponieważ są te zdjęcia i to, co na tych zdjęciach widać, przepiękne, pełne uroku, też pozwalające się zastanowić, wpaść w zadumę, ale może w radość, chociaż niektóre z pokazanych zdjęć są takie nostalgiczne. Inspiracja twórczością Czesława Miłosza to nie oznacza, że dzieło pani Mirosławy, ale też i pana Januszko są wiernym odzwierciedleniem treści zawartych w twórczości Czesława Miłosza. Jest to ich własna, wewnętrzna ekspozycja tego, co przeżywali pod wpływem utworów naszego noblisty. A przy okazji serdecznie zapraszam na jeszcze jedną wystawę, która ma miejsce w filii bibliotecznej numer osiem, to jest przy ulicy Księżycowej na Tysiącleciu, a tam z kolei są eksponowane setki dosłownie zakładek do książek, piękne muszle, anioły, pocztówki, widokówki z całego świata i to, co jest pokazane na tej wystawie, pochodzi ze zbiorów koleżanek bibliotekarek.
Jurajskie agrogospodarstwo z gminy Żarki zajęło pierwsze miejsce w wojewódzkim konkursie na najlepsze gospodarstwo agroturystyczne. siódmego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku od godziny dziesiątej do osiemnastej w Galerii Jurajskiej odbędzie się czwarta akcja bezpłatnych badań serca w ramach projektu Zadbaj o swoje serce. Projekt ma charakter informacyjno-profilaktyczno-społeczny i jest całkowicie bezpłatny dla wszystkich, którzy chcą przebadać swoje serce. Sportowe emocje, walki w międzynarodowej obsadzie i taneczne show to wszystko już w najbliższy piątek w Częstochowie. Fanów boksu czeka niezapomniany wieczór. piątego sierpnia w hali Polonia podczas Częstochowa Boxing Cup zaprezentują się pięściarze wybitnego szkoleniowca takich gwiazd ringu jak Tomasz Adamek i Andrzej Gołota. Honorowy patronat nad imprezą objął Krzysztof Matyjaszczyk, prezydent miasta Częstochowy. Magda Gessler, postrach restauratorów, przygotuje szóstego sierpnia w pierwszym dniu piętnastego święta Pstrąga tę rybę na trzy sposoby. Jest już tradycją, że ten kulinarny festiwal w Złotym Potoku ma swoje gwiazdy kuchni. W poprzednich świętach Pstrąga gościli tacy mistrzowie patelni jak Pascal Brodnicki, Karol Okrasa, Ewa Wachowicz. Poza ucztą dla ciał będzie też uczta dla ducha. Przez dwa dni posłuchamy muzyki na żywo. Dla dzieci będzie wesołe miasteczko, a dla dorosłych konkursy na najlepszą nalewkę i kulinarną na ocenę smakowitości pstrąga przygotowanego na kilkanaście sposobów. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.